Kolejny produkt jest o tyle bardziej interesujący, że jest przy głównej ulicy w Gandii, ulica Republika Argentyna. Od razu dodam, że numer 63, czyli ta dobra strona, jak to mówią. Mieszkanko też nie jest duże, 70 m2. Wszystko do remontu, czwarte piętro. Tu jest dobra cena. I to jest najtańsze, jakie ogłaszam, i poniżej tej ceny w Gandii w mieście nie ma nic. Te mieszkanie kosztuje 39,5 tysiąca. Jak już mówiłem, ma dwa balkony i widok na słynną Republikę Argentyna. Patrząc od Plaza Eliptica po prawej stronie. To jest bardzo istotne dla tych, co znają tutaj patologię i niepatologię. I tuż obok jest Plaza Eliptica. Dzwońcie, piszcie pedro68@tlen.pl plus 34 634 802 410. Balkon jest podwójny, ma dwa osobne wejścia. Na dole mamy market. Także jest dobra lokalizacja. No i oczywiście do remontu. Może okna aluminiowe jeszcze działają, jest ok. Klatka po dwa mieszkania na piętrze. Także polecam, pozdrawiam. Gandia. Pełnie tak się naprawdę wymawia Gandia.